Moi drodzy, być dzisiaj patriotą, co to znaczy? Nasz lider Mariusz słusznie na samym początku powiedział, że są takie regiony świata, na przykład Stany Zjednoczone, Filipiny, Ameryka Południowa, gdzie ludzie swobodnie wychodzą z barwami narodowymi, z flagą na ulicę, malują sobie na twarzy swoją narodową flagę i nikt tego im nie poczytuje za faszyzm, tak? A u nas wystarczy, że ktoś weźmie flagę, weźmie udział w pochodzie patriotycznym i już jest uważany za fanatyka, że należy do ONR-u. Zaraz zostanie oskarżony o faszyzm i okrzyknięty nazistą, człowiekiem bez tolerancji. I najlepiej, słuchajcie, dzisiaj sprowadzić patriotyzm do happeningu. Na meczu reprezentacji Polski na Stadionie Narodowym, jak ktoś sobie założy czapkę, niech się nawet cały pomaluje na biało-czerwono, to nikt mu nie będzie mieć nic przeciwko. Tam cię nikt o faszyzm nie oskarży. Bo co? Bo wtedy bycie patriotą jest fajne, tak? Jesteś nieszkodliwy. Nie pokazujesz tego tam, gdzie nie powinieneś. Dlaczego tak się dzieje? Z pewnością wiecie o tym, że chodzi tutaj o szerszy plan. Chodzi o zniszczenie państw narodowych. Unia Europejska, która u zarania swoich podstaw miała być jednością, zrzeszeniem państw chrześcijańskich, to co ojcowie Unii Europejskiej w traktatach założyli, tak dzisiaj próbuje się zrobić coś odwrotnie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli się człowieka wykorzeni z przynależności do wspólnoty, do ziemi, do historii, do wartości, to człowiek już nie wie, o co ma walczyć, czego się trzymać, o co w ogóle ma walczyć. I co się wtedy staje moją ojczyzną? Moją ojczyzną staje się mój dobrobyt, mój błogostan, święty spokój, moja własność, moje mieszkanie, mój dom. To się staje moją ojczyzną. Tylko że wtedy na zewnątrz można robić, co się chce. Zobaczcie, co się dzieje we Francji. Zobaczcie, że to się nie sprawdza.
Państwo tak laickie jak Francja, które ma w konstytucji napisane, że to jest państwo laickie. Dzisiaj ludzie mają już dosyć. Dosyć mają dyktowania przez muzułmanów, jak mają żyć. I wychodzą na ulicę, mówią, że chcą mszy, że chcą kapłanów, że chcą spowiedzi, chcą życia sakramentalnego, tylko że już jest troszkę za późno. I zacznie się schodzenie do podziemia. Okazuje się, że dobrobyt to nie wszystko i mój błogostan, że to nie wystarczy. I mówiąc dzisiaj o patriotyzmie, chciałbym, żebyśmy się odnieśli do najwyższego autorytetu, do naszego Pana Jezusa. Jakie On miał odniesienie do patriotyzmu, do miłości swojej ziemskiej ojczyzny, Izraela. No cóż, Pan Jezus raczej za patriotę w swojej ojczyźnie nie był uważany. Uważano go za rewolucjonistę, który chce zniszczyć Izraela. Chce zniszczyć tradycję i wiarę. Elity bały się, że narazi się na kolizję z Imperium Rzymskim. Mówił o Królestwie Niebieskim, nieziemskim. Nie mówił, że panowanie Boga przyjdzie tutaj. Mówił o zniszczeniu świątyni. To jest tak, jakby u nas mówić o zniszczeniu Jasnej Góry. Coś nawet więcej, bo Jasna Góra nie jest jedynym miejscem kultu, a wtedy świątynia była w Jerozolimie jedynym miejscem kultu. Zobaczcie, w dzisiejszej Ewangelii to jest jeden z przykładów, kiedy Chrystusa próbuje się wplątać w konflikt z siłą okupacyjną. Każe mu się wybierać, albo będziesz patriotą, Izraelitą i nie będziesz kazał płacić podatku Rzymianom, albo będziesz kolaborantem, będziesz sprzedawczykiem. Każe się Chrystusowi wybierać. No i chyba najważniejsze to jest to, że Chrystus był ciągle w konflikcie z uczonymi w prawie, najwyższą władzą duchowną i z faryzeuszami, czyli stróżami tradycji. Moi drodzy, można się tutaj bardzo pomylić, dlatego że gdyby Chrystusowi nie zależało na tych faryzeuszach, gdyby mu nie zależało na uczonych w piśmie, arcykapłanach, to by się nimi nie zajmował. Zobaczcie, jest ciągły konflikt.
Śmiem twierdzić, że właśnie Chrystus dlatego wchodził z nimi w ciągły dialog, który okazywał się być dialogiem jednostronnym, ponieważ wiedział, że to od tych elit zacznie się prawdziwa zmiana. Że jeżeli oni, ci faryzeusze, arcykapłani, uczeni, nie przyjmą panowania Boga, duchowego panowania Boga, to żadne wyzwolenie nie przyjdzie, żadnego patriotyzmu nie będzie. Zobaczcie, że ten interes patriotyczny był niezgodny z tym, z czym Izrael miał być, czyli z wiarą i z Bogiem. Okazuje się, że interesy patriotyczne w wydaniu arcykapłanów, uczonych w piśmie, faryzeuszów, to były stragany przy świątyni, to było zapewnienie ciągłości kultu, żeby ludzie przychodzili składać ofiary, te ze zwierząt i pieniężne, żeby w Jerozolimie dobrze handel kwitł. To był ten interes. Jak mówią bibliści, w tamtym okresie, kiedy Chrystus przyszedł, Izrael już był w takim rozkładzie duchowym, że już było bardzo ciężko cokolwiek ocalić. Było to widać w wielu wspólnotach i stronnictwach, które wtedy w Izraelu były. Z jednej strony Saduceusze, stronnicy Heroda, z drugiej faryzeusze. Byli Sykaryjczycy, do których właśnie należał Judasz Iskariota. I byli także kolaboranci, czyli celnicy, którzy zbierali podatki. Była ogromna przepaść między elitą a zwykłym człowiekiem. Właściwie zwykły człowiek nie miał dostępu do kogoś takiego jak arcykapłan, czy Saduceusz, czy już nie mówiąc o królu Herodzie. A przecież Izrael jako państwo Boga, przez Boga stworzone, założone, wyzwolone z Egiptu, zgromadzone wokół właśnie Boga Jahwe, który dał ziemię, zapewnił państwowość. Chciał, żeby przede wszystkim Izrael był państwem Boga. I wszystkie starania Chrystusa prowadziły właśnie do tego. Jego patriotyczna myśl prowadziła do tego, żeby przywrócić panowanie Boga, Królestwo Boże. Ty, Boże, panujesz tutaj. Sprawiedliwość, porządek Boży, nie tylko ludzka tradycja, te 600 ileś przykazań, które stworzyli uczeni w piśmie faryzeusze, puste obrzędy, czcza gadanina.
Więc przekładając to na naszą ojczyznę, moi drodzy, zobaczcie, jak jesteśmy bardzo podobni do niegdysiejszego narodu wybranego. Zobaczcie, zastanówcie się, wokół czego zbudowano Polskę, wokół kogo. Gdybyśmy nie zostali ochrzczeni przez Mieszka I, gdybyśmy byli tym państwem Słowian, czy mielibyśmy szansę się ostać w tak skrajnie trudnym położeniu geograficznym? Po lewej stronie Cesarstwo Niemieckie, po prawej stronie Ruś Kijowska, na południe rosnąca coraz bardziej siła turecka. Nie mielibyśmy szans. Trzeba było się do czegoś odnieść więcej. I nieważne, słuchajcie, jakie były przesłanki króla, dlaczego to zrobił. Czy zrobił to tylko z pustego interesu, żeby Polsce zapewnić przyszłość, czy było coś więcej? Polska została oddana Chrystusowi, oddana Bogu. Zastanówcie się, kto nas gromadził na największe wojny i zrywy niepodległościowe, na wojny z naszymi prześladowcami największymi, dzisiejszymi Niemcami, Szwedami, Rosjanami, Turkami. To była Matka Najświętsza. To jej zostało oddane Królestwo Polskie. Etos rycerski, noszenie ryngrafu przez husarzy, oddanie Polski we władanie Maryi przez Jana Królewicza, Kazimierza Królewicza. Wszystko to miało na celu, abyśmy uciekali się pod płaszcz Maryi i przez jej wstawiennictwo uciekali się do jej Syna. Żebyśmy się uczyli wybierać Boga, życie w łasce, a nie w grzechu, w pijaństwie, chciwości, lenistwu, pysze, zazdrości o dobro drugiego, wyuzdaniu, które były głównymi i są głównymi grzechami naszej ojczyzny. Tak żyła wtedy nasza szlachta i tak żyją dzisiaj nasze elity. Zobaczcie, ilu wspaniałych synów polskiej ziemi, córek też, żołnierzy, bohaterów, twórców kultury, duchownych obierało właśnie swoją drogę służenia Bogu i przez to też służenia Polsce. To był akt patriotyzmu. Wstąpienie do armii było służeniem ojczyźnie, ale okazywało się, że kiedy wychodziliśmy naprzeciw Turków, okazywało się, że jest to walka za Boga. Podobnie ile synów polskich i córek wstępowało do seminariów, do klasztorów żeńskich i męskich. I w pierwszym momencie była to służba tylko Bogu, ale okazywało się, że był to akt patriotyzmu, bo gdzieśmy się najbardziej czuli wolni? Zawsze w świątyni, zawsze przy Bogu, na Jasnej Górze i nie tylko. Obraz Matki Bożej Łaskawej, patronki Warszawy, został sprowadzony z Włoch, z Faenzy. Na niej widać Maryję trzymającą w dłoniach połamane strzały Bożego Gniewu. I właśnie do Warszawy przywiózł go arcybiskup Torres w 1651 w przeddzień bitwy pod Beresteczkiem, ostatecznej rozprawy z kozakami, jako dar papieża Innocentego X dla Jana Kazimierza. Władca przekazał ten obraz właśnie zakonnikom pijarom do kościoła przy ulicy Długiej. W czerwcu tego samego roku polskie wojsko odniosło wspaniałe zwycięstwo. Współczesnym trudno było nie łączyć tych wydarzeń. Obraz od razu zyskał wielką sławę. I zaraz 24 marca dokonano intronizacji i uroczystej koronacji obrazu. Była to najstarsza na polskich ziemiach koronacja obrazu Matki Bożej, naszej warszawskiej Pani. Dumny jestem z moich współbraci, moich poprzedników, przez których ręce też to się stało. Moi drodzy, co to znaczy być patriotą? To nie chodzi o to, żeby walczyć zbrojnie dzisiaj z władzą lub z jej przeciwnikami, stawiać czynny opór. To nie o to chodzi w patriotyzmie. Chodzi przede wszystkim o to, żeby wybierać Boga, wybierać Go w naszej przestrzeni. I w naszym przypadku ma to silnie charakter maryjny, Matki Bożej. Tyle cudów, tyle zwycięstw działo się właśnie przez nią.
I chodzi o to właśnie, by też młodemu pokoleniu ukazywać naszą historię udręczonej ojczyzny i ocalonej przez Maryję. Kim byśmy dzisiaj byli, gdyby nie Matka Boża? Może byśmy mówili po turecku, modlili się do Allaha. Należy utrwalać w nas i naszym młodym pokoleniu czyny Boga dokonane przez Maryję w naszej Polsce. Bo, moi drodzy, te cuda, które się działy, nie oznaczają już zamkniętej historii. Że była bitwa pod Grunwaldem, potop szwedzki, odsiecz wiedeńska, zabory, z których nas Maryja ocaliła, bitwa warszawska i że to już jest koniec. Już Matka Boża ma związane ręce, już się nic nie da zrobić. Właśnie nie. Zobaczcie, ile jest dzisiaj widocznych znaków działania Matki Bożej w naszym kraju. Niedawny różaniec do granic, który otoczył naszą ojczyznę kordonem modlitwy i łaski. Wspólnoty religijne poświęcone czci Matce Bożej, jak wojownicy Maryi. Moi drodzy, wiara Izraelity polegała na tym, żeby pamiętać, żeby przypominać o wielkich dziełach Boga zdziałanych w Egipcie dla ludu wybranego, potem w Ziemi Świętej. Otwierało to ludzką wyobraźnię i ufność, że Bóg jest Bogiem żywych, nieumarłych, że On działa w czasie i miejscu i może też dzisiaj działać w naszym życiu. I nie wolno pozwolić na to, żeby z naszej pamięci wymazano historię, którą my jesteśmy, którą nasi ojcowie przeżyli. Jeżeli to zrobimy, to tak jak mówił Jan Paweł II, naród, który nie pamięta o swojej historii, nie ma przyszłości. Staniemy się wielkim konglomeratem europejskim. Za chwilę nam będą kazać, do kogo mamy się modlić, co mamy robić, gdzie mamy kupować, gdzie sprzedawać. Nie wolno spychać Bożych cudów w naszej ojczyźnie do pieśni przeszłości, do jakiegoś wstydliwego zabobonu, bo jeżeli tak będzie, to stanie się z nami dokładnie to samo, co się stało z państwem izraelskim. Przyjdzie imperium, wiemy to 40 lat po śmierci Chrystusa, Rzymianie zniszczyli świątynię. Koniec kultu, koniec państwa.
Może w naszej ojczyźnie nic nie będzie zniszczone tak fizycznie, ale zostanie zniszczone coś, co stanowi nasz korzeń, czyli tego polskiego ducha. Chcę was zostawić z takim tekstem piosenki, być może go znacie, który mówi właśnie o wierze polegającej na pamięci, na przywoływaniu. Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłeś. Nie zapomnij, gdzie się urodziłeś, bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.